Nie wiem, czy śledzicie tą zakładkę społeczność na YouTubie, którą YouTube jakiś czas temu dodał e, i twórcy powyżej chyba jednego tysiąca subskrybentów już mogą z tego korzystać, więc opublikowałem tam ankietę na temat tego, jaki materiał byście chcieli w tym tygodniu zobaczyć. No i wyszło tam, no może nie jednomyślnie, ale z dosyć dużą przewagą głosów, że chcielibyście zobaczyć e, moje najbardziej oczekiwane gry roku dwa tysiące dziewiętnastego, zatem zapraszam.
Remember, Sally, when I promised to kill you last?
That's right, Major. You did.
I lied.
Pozwólcie, że od czasu do czasu będę sobie tutaj brał e, łyka tegoż napoju, e, chociaż możliwe też, że wszystko potem wytnę, e, zobaczymy, ale w razie czego uprzedzam, że może się tak zdarzyć. Zatem podzieliłem tą listę na dwie takie sekcje. Pierwsza jest stosunkowo krótka i są tam trzy gry, które właściwie nie są potwierdzone w żaden sposób, że pojawią się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a jedna z nich nawet w ogóle nie została zapowiedziana i nie ma pewności, że kiedykolwiek powstanie. Ale no to są takie moje pobożne życzenia w sumie, można tak powiedzieć, o tych trzech grach. I jedziemy. Pierwsze Last of Us dwa. Generalnie uwielbiam pierwsze The Last of Us. Urzekła mnie historia Joela i Ellie e, i w sumie nie do końca cieszę się, że to będzie kontynuacja, ale mimo wszystko cieszę się, że jeszcze raz te postaci zobaczę. No i też liczę przede wszystkim, że gameplay zostanie mocno usprawniony, bo przynajmniej na tym fragmencie gameplayu, który ostatnio widzieliśmy, wygląda na to, że oprawa graficzna, w sensie jej większe zaawansowanie, e, lepsze animacje, wszystkie te nowe elementy, które dodali, no sprawiają, że gameplay dzięki temu będzie głębszy. No i mam nadzieję, że faktycznie tak się stanie, bo akurat uważam, że gameplay w The Last of Us pierwszym był całkiem okej i na pewno o wiele ciekawszy niż w Uncharted, bo jednak wymagał nieco kombinowania, skradania się, utworzenia sobie jakiegoś planu, jak pokonać daną sytuację i to mi się w tej grze podobało. No a oprócz tego mieliśmy też świetną historię. Więc The Last of Us dwa w żaden sposób nie zostało potwierdzone jeszcze na ten rok, ale no chciałbym, żeby w tym roku się pojawiło. Kolejną grą, która nie została potwierdzona na ten rok, ale chciałbym w końcu w nią zagrać i chciałbym się dowiedzieć, o co do cholery w niej chodzi, e, to jest Death Stranding. Jest już coraz więcej plotek, przesłanek, że ta gra pojawi się w tym roku i naprawdę jak pierwsze kilka trailerów jakoś zupełnie mnie nie ruszały, to na, im bliżej potencjalnej premiery się zbliżamy, im więcej czytam o tej grze, widzę. E, I jeszcze do tego niedawno sobie zacząłem odświeżać Metal Geara piątkę, no to naprawdę chcę już w to zagrać i jestem ciekaw, co tam <laughs> Kojima ugotował. I mimo że jest to frustrujące, że tak naprawdę nie wiemy, o czym będzie ta gra, jak będzie wyglądał gameplay, to z drugiej strony jest to też takie odświeżające, że twórcy takiego dużego hitu, wysokobudżetowej gry pozwalają, by w taki sposób prowadzić marketing, więc no jestem ciekaw, co z tego wyjdzie.
I ostatnią grą z tej takiej małej listy, i to jest gra, o której właściwie nie wiemy nawet, że istnieje. Mam nadzieję, że istnieje i mam nadzieję, że w tym roku na E trzy na przykład ją zobaczymy. I to jest Mario plus Rabbids Kingdom Battle dwa. Mam nadzieję, że tworzą sequel, mam nadzieję, że jedynka sprzedała się na tyle dobrze, bo naprawdę dla mnie to jest jedna z najlepszych gier na Switcha. Gra jest szalenie urocza, e, wszystkie animacje zarówno królików, jak i postaci Nintendo no wyglądają fantastycznie i świetnie się na tą grę patrzy. A oprócz tego mamy całkiem rozbudowaną warstwę gameplayową, gdzie no jest to po prostu X COM z Mario i królikami, ale mający takie swoje unikalne twisty, więc ja czekam na Kingdom Battle dwa, mam nadzieję, że powstanie. No a teraz już idziemy z giereczkami, które zostały potwierdzone w jakiś sposób, że pojawią się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Oczywiście zawsze wszystko może się zmienić, ale na dzień, w który to nagrywam, wygląda na to, że te gry pojawią się w tym roku. Pierwsza gra na liście Ori and the Will of the Wisps. Tutaj w zasadzie nie mam wiele do powiedzenia. Pierwsza część Oriego, świetna Metroidvania, piękna, piękna muzyka, piękna oprawa graficzna. No fantastycznie się w to grało, świetne sterowanie, bardzo responsywne. Po prostu, no gra jedyna w swoim rodzaju i no powstaje jej sequel, więc wiadomo, że chcę zagrać i, i sequel wygląda na to, że będzie jeszcze bardziej rozbudowany, będzie bardziej otwarty i <laughs> będzie jeszcze piękniejszy, o ile to w ogóle możliwe, więc tak, na Oriego mocno czekam. Kolejną grą na liście jest e, też taki mniejszy tytuł i to jest gra, która została zapowiedziana stosunkowo niedawno i to jest nowa gra od e, twórców No Man's Sky, czyli The Last Campfire. I o tej grze jeszcze właściwie za wiele nie wiadomo, co to tak naprawdę będzie. Wygląda na jakiś taki action adventure e, w bardzo takiej uroczej stylistyce. Przypomina troszeczkę starsze Zeldy i mam nadzieję, że faktycznie jeżeli chodzi o gameplay, to gra w tym kierunku pójdzie. Ale no, urzekł mnie trailer i chcę wiedzieć więcej i przede wszystkim chcę w to zagrać. Kolejną grą na liście jest coś nieco mniej uroczego i to jest Code Vein. E, można powiedzieć, że Souls-like, przynajmniej na razie, z tego co widzieliśmy. E, I ta gra miała już wyjść w zeszłym roku, na koniec zeszłego roku, ale została opóźniona, żeby twórcy dopieścili ją jak bardzo tylko mogą. Nie wiadomo, co tam się dzieje, e, tak naprawdę, czemu ją opóźnili. No ale teraz w sumie moje oczekiwania nawet troszeczkę wzrosły e, do tej gry, bo właściwie od momentu, gdy przesunęli tą premierę, to wiele więcej o niej słyszeliśmy, więc e, jestem ciekaw, jak pojawi się w końcu reveal z datą premiery kolejną, to czy coś się naprawdę widocznie zmieni. W każdym razie to Souls-like w takim stylu anime trochę bardziej e, i z wampirami mnie intryguje. Kolejnym tytułem na liście i kolejnym takim mniejszym tytułem, który mam na liście, bo W sumie starałem się właśnie też znaleźć takie perełki e, nieco mniejsze, takie perełki indie, żeby też je w tej liście poutykać, bo uważam, że te gry zasługują też na uwagę. Nie można się skupiać tylko na grach A A A. Więc kolejną grą na liście jest Into the Valley of Gods. I to jest nowa gra od studia Campo Santo, e, czyli twórców Firewatch, e, bardzo ciepło przyjętej gry indie. No był to w zasadzie walking simulator z pewnymi takimi elementami odnajdywania e, drogi w lesie. E, muszę przyznać, że w sumie nawet mnie zaskoczyło, ile jest gry e, w tej grze, ale przede wszystkim e, ta gra urzekła postaciami, dialogami e, i historią. No i mam nadzieję, że i tak będzie w tym przypadku, zwłaszcza że klimat zupełnie inny, e, piramidy, e, archeologia, no wygląda to ciekawie. Kolejnym tytułem na mojej liście, na który czekam w roku dwa tysiące dziewiętnastym jest Rage dwa. Głównym zarzutem, jaki wydaje się ludzie mają do Rage'a dwa jest to, że to jest Rage dwa, a jedynka wiadomo była słaba. Tylko tyle, że przynajmniej na razie, z tego co widziałem na gameplayach, to dwójka <laughs> będzie zupełnie inną grą i będzie o wiele bardziej nastawiona na po prostu taką pełną frajdy rozwałkę. I jeżeli chodzi o shootery F P P, to to jest coś, co naprawdę lubię w tego typu grach, więc jak najbardziej jestem zainteresowany, bo połączenie Dooma z open worldem a la Just Cause <laughs> wydaje się dla mnie dobrym połączeniem. I skoro już jesteśmy przy shooterach, to czekam też oczywiście na Doom Eternal, bo Doom z dwa tysiące szesnastego jest jedną z moich ulubionych gier w ogóle, jednym z moich ulubionych shooterów w ogóle i to jest gra, do której już wracałem kilkukrotnie <laughs> na różnych platformach i za każdym razem tak samo się bawię, jak nie lepiej. E, za każdym razem odkrywam coś nowego, jakiś nowy sposób, e, jakąś nową taktykę i z tego, co na razie widzieliśmy, to w Doomie Eternal będzie po prostu jeszcze więcej, e, nowych rzeczy, upgrade'ów, e, może nasza postać będzie miała większe możliwości, więc no tak naprawdę zanosi się, że w Doom Eternal będę grał jeszcze więcej. Kolejną grą, którą mam na liście najbardziej oczekiwanych gier dwa tysiące dziewiętnastego roku jest The Surge dwa. Pierwsze The Surge mnie mocno zaskoczyło, bo nie spodziewałem się po tym tytule zbyt wiele, a nie spodziewałem się zbyt wiele dlatego, że autorami tej gry, e, są współtwórcy Lords of the Fallen. No a Lords of the Fallen to była naprawdę taka bezwstydna kopia Soulsów, e, do tego słaba. The Surge ma moim zdaniem do zaoferowania o wiele więcej, no na tyle więcej, że przeszedłem tę grę raz i niedawno kupiłem ją jeszcze raz, żeby teraz przejść na PlayStation cztery, wcześniej przeszedłem na P C.
E, po prostu bardzo podoba mi się ten klimat, bo jest to generalnie taki Souls-like w klimacie science fiction z egzoszkieletami, implantami, więc na dwójkę czekam. Cieszę się, że ta gra odniosła na tyle duży sukces, że powstaje sequel i, i mam nadzieję, że twórcy no, zaszaleją i dadzą jeszcze więcej e, ciekawych rzeczy takich powiązanych z tym settingiem. Więc myślę, że w tej materii można gameplayowo ciekawe rzeczy jeszcze zdziałać. Następny tytuł <laughs> w sumie mocno powątpiewam w to, że się pojawi faktycznie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale to jest Shenmue trzy. No i cóż mogę rzec? Shenmue to jedna z moich ulubionych gier w historii. Ma swoje problemy, ale naprawdę bardzo ją lubię i niedawno kupiłem sobie ten remaster. No i w tych czasach faktycznie te problemy, które w momencie, gdy ogrywałem tę grę tak w okolicach premiery, no bardzo mi przeszkadzały, to teraz bardziej rzucają się w oczy, ale mimo wszystko ta gra nadal potrafi mnie zauroczyć i grałem w nią z przyjemnością. No a Shenmue trzy mam nadzieję, że jednak podąży nieco za pewnymi współczesnymi trendami i może nie będzie aż tak bardzo toporna i nieprzyjazna, bo chcę znać dalszy ciąg tej historii. Kolejnym tytułem na liście jest w sumie gra, którą zobaczymy stosunkowo niedługo, bo bodajże w marcu, to jest Sekiro Shadows Die Twice, nowa gra od From Software. Generalnie z każdym kolejnym materiałem o tej grze, z każdym kolejnym trailerem, czy z każdą kolejną przeczytaną informacją na temat tego, jak będzie wyglądał gameplay, co się będzie w tej grze robić, jak będzie wyglądał system rozwoju postaci i tak dalej, no z każdą <laughs> taką informacją coraz bardziej chcę w to zagrać i nie mogę doczekać się premiery. No naprawdę wygląda na to, że From Software może w tym roku znowu zarządzić, jeżeli chodzi o action R P G. No i kolejną grą na liście jest gra pod tytułem Phoenix Point. To jest strategia turowa bardzo podobna do X COMa, bo też bronimy Ziemi przed obcymi, z tym, że to jest X COM od twórcy prawdziwego X COMa, tego z lat dziewięćdziesiątych. Więc no, jestem ciekaw, co po tylu latach ma do zaoferowania ten twórca, w jaki sposób odróżni się od tego, co zrobiło Firaxis z tą serią. Więc tak, Phoenix Point jak najbardziej jedna z moich najbardziej oczekiwanych gier, bo po prostu kocham strategie turowe, a już w ogóle X COMa to już w ogóle, no po prostu e, no jestem bardzo, bardzo ciekaw, co z tego wyjdzie. No i skoro już jesteśmy tutaj przy takich mniejszych grach i strategiach turowych, to kolejną grą na liście jest Wargroove. I to jest strategia turowa w klimatach fantasy, bardzo przypominająca Advanced Wars z przenośnej konsoli Nintendo. I cóż, ta gra wyjdzie na Switchu, więc to jest kolejny powód, dla którego chcę w to zagrać, bo im więcej strategii turowych na Switchu, tym lepiej. I po prostu wygląda to jak solidny przedstawiciel gatunku, więc bardzo chętnie w to zagram. Brakuje mi takich gier po prostu. No i ostatnią grą na liście, nie wiem czemu w sumie tak się złożyło, że to jest ostatnia gra na tej liście. Nie jest tak, że to jest gra, na którą najbardziej czekam w tym roku, no ale też nie ma co ukrywać <laughs> i to jest na pewno jedna z tych gier, które są wysoko na liście tych najbardziej oczekiwanych i to jest Devil May Cry pięć.
Perfect timing.
Generalnie pokochałem tę grę od pierwszego trailera, e, od pierwszych <laughs> nut e, tej kiczowatej piosenki, która przygrywa w trailerze i która też przygrywa podobno w trakcie gry, e, w trakcie walki. No naprawdę, dla mnie to jest the best of Devil May Cry i wygląda fenomenalnie. Z tego, co na razie o tej grze wiemy, wygląda, że to będzie gra na długie godziny i gra dla ludzi, którzy lubią masterować gry, którzy lubią kombinować, e, lubią być coraz lepsi, znaczy stawać się coraz lepsi, coraz bardziej szlifować swoje umiejętności, bić może nawet jakieś rekordy w leaderboardsach, bo właśnie będzie do dyspozycji dużo możliwości, dużo broni, też dużo postaci, z których każda ma inne ruchy, więc na pewno będzie można tą grę przechodzić kilkukrotnie, chociażby żeby sprawdzić wszystkie postacie. Ogólnie dwa tysiące dziewiętnasty, jeżeli chodzi o gry, zapowiada się bardzo dobrze. Jeżeli wszystkie te gry z mojej listy wypalą, chociażby w minimalnym stopniu, e, to już będzie dobrze. E, Capcom wydaje się rządzić początkiem roku, zaraz dostaniemy Resident Evil dwa. E, dlatego w sumie go nie wymieniałem na liście, bo ta gra zaraz praktycznie wychodzi, e, więc no owszem, czekam na nią, ale w momencie, gdybym ją wrzucił do tego materiału, to pewnie większość z was, e, ten materiał już obejrzałaby po premierze Residenta, więc bez sensu. Na teraz już żegnam się z wami, jestem ciekaw, na jakie gry wy najbardziej czekacie w roku dwa tysiące dziewiętnastym. E, dajcie mi znać w komentarzach. E, będę też wdzięczny za lajka, suba, jeżeli jesteście tu pierwszy raz. E, no i to wszystko. Dzięki. Na razie, do zobaczenia w tym materiale. Cześć.